Prosto z plantacji do twojego czajnika, czy jakoś tak. W każdym razie reklamował się tym, że właśnie pomija wszystkich pośredników.
Czajnikowy.pl.
Ceylon to herbata czarna i jest to słowo, które wszyscy znają, bo idziemy do sklepu i widzimy różne paczki herbaty i jest to herbata czarna i ona jest nazwana właśnie tak jak miejsce, z którego pochodzi. Może się to wydać trochę dziwne, bo generalnie takie znane herbaty gdzieś z Chin czy tam z Japonii mają swoje nazwy. Tymczasem czarne herbaty Assam, Yunnan, Ceylon. No i właśnie, no są to konkretne regiony. No więc Ceylon to Ceylon, czyli Sri Lanka. Ceylon to stara nazwa. Ceylon to nazwa wyspy, na której się znajduje kraj Sri Lanka. I herbata wciąż nosi tę nazwę, co więcej pisaną przez Y, czyli taką no, bardziej tradycyjnie z angielskiego, chociaż już od pół wieku w ogóle zmieniono nazwę kraju na właśnie Sri Lanka. Ale mniejsza z tym, my się zajmiemy samą herbatą. O co chodzi z herbatą lankijską? No jest to oczywiście przede wszystkim herbata czarna. Jest to herbata, którą wszyscy znają. Herbata, która uchodzi wręcz za taką zwykłą herbatę. Kiedy ktoś prosi nas o zwykłą czarną herbatę, no to od razu zaczynamy myśleć albo gdzieś o Afryce, albo o właśnie Ceylonie. Dlaczego tak się dzieje? No bo tam produkuje się bardzo dużo przemysłowej herbaty. I ta przemysłowa herbata jest właśnie sprzedawana jako blendy właśnie w torebkach ekspresowych i jest to smak, który gdzieś tam znamy. Gdzieś ludzie, którzy po prostu pijają najzwyklejszą czarną herbatę, to właśnie oczekują takiego cejlońskiego smaku. Jeżeli więc macie w rodzinie kogoś, kogo chcecie poczęstować herbatą, a wiecie, że raczej jest koneserem niskogatunkowych herbat, no to Sri Lanką możecie go spróbować zachęcić, żeby się przerzucił na herbatę sypaną. Cejlońska herbata swoją historię ma wcale nie taką krótką, ale no tak w zestawieniu z innymi wielkimi producentami to jednak króciutką. Zaczęło się tak naprawdę w 1867, kiedy to James Taylor założył swoją pierwszą plantację na Sri Lance. W ogóle to Brytyjczycy przejęli Ceylon, to oczywiście nie była wtedy Sri Lanka, przejęli Ceylon i zaczęli tam produkować kawę, którą zjadły jakieś grzyby, zaczęli tam sadzić inne rzeczy, próbowali robić tam kauczuk, próbowali produkować jakieś przyprawy. Znalazłem masę różnych rzeczy, których próbowali, łącznie z chinowcami, które dawały chininę na okoliczność powszechnej malarii. Tak czy inaczej, te plantacje Nie były takim stuprocentowym sukcesem. Okazało się, że kilka sadzonek herbaty, które sobie tam sprowadzono dla celów tam ozdobnych, do jakiegoś ogrodu botanicznego, tam w Kolombo czy gdzieś tam, to one w sumie całkiem dobrze rosły. No i właśnie James Taylor postanowił założyć plantację herbacianą i ona się udała. Co więcej, istnieje do dzisiaj. No i taka plantacja herbaciana po 5 latach doprowadziła go do dostarczenia pierwszej partii herbaty czarnej do Londynu, która została entuzjastycznie przyjęta, która się sprzedała i która zachęciła innych, żeby pójść w ślady Taylora. No i zaczęli zakładać inne ogrody herbaciane. No i potem pojawił się Lord Lipton. A właściwie nie był jeszcze lordem, właściwie nie miał tytułu szlacheckiego po prostu. Teraz to Sir Lipton powinno się mówić, Sir Thomas Lipton. To był człowiek, który no teraz nam się kojarzy właśnie z herbatą raczej takiej pośredniej jakości, bardzo popularna, światowa marka, ale jednak herbata nie dla koneserów, tylko dla zwykłego człowieka. I no może herbaciarze troszeczkę pogardzają taką herbatą. Niemniej postać tego człowieka jest bardzo inspirująca, a to, czego dokonał, wielkie. I w sumie taki plan miał od początku. Okazało się, że on po prostu zaczął na tej Sri Lance zakładać plantacje herbaciane, budować przetwórnie, przetwarzać całą herbatę i transportować do własnych sklepów, których sieć miał w różnych miejscach, ale głównie to w Wielkiej Brytanii. Postanowił pominąć wszystkich pośredników. Postanowił prosto ze swojej plantacji zawieźć herbatę bezpośrednio na półkę swojego sklepu. I dzięki temu ona była tańsza, dzięki temu była tam szybko i była dostępna, a poza tym miał hasło prosto z plantacji do twojego czajnika, czy jakoś tak. W każdym razie reklamował się tym, że właśnie pomija wszystkich pośredników. No i dostęp do wyższej jakości niedrogiej herbaty mieli także i ci ubożsi. No i właśnie chyba to dalej się dzieje tak w ogóle. Lipton wciąż jest w każdym domu, więc udało mu się. No on troszeczkę to rozkręcił. Później Sri Lanka się oswobodziła, przestała być kolonią brytyjską. W 1948 została wolnym krajem i zaczął się z herbatą trochę cyrk, ponieważ no, plantacje zostały opuszczone przez brytyjskich zarządców. Rząd zaczął gdzieś je no, nacjonalizować, osadzać tam swoich specjalistów. No, efekt był taki, że jakość herbaty spadła, jakość życia na plantacji spadła, pracownicy zarabiali mniej, plantacje się obracały w ruinę, niszczały krzewy, budynki, krótko mówiąc, nie było dobrze. Ostatecznie Wprowadzono również taką reformę, która zabraniała prywatnym osobom posiadania ziemi powyżej jakiegoś oznaczonego limitu, w sensie powierzchni. To sprawiło, że no nie można było być takim wielkim plantatorem herbacianym, no bo trzeba było mieć nie więcej niż tyle. No i problem. No i ostatecznie stwierdzono, że trzeba ratować herbatę, zaczęto robić reformy. W latach 90. już właściwie większość plantacji przynosiła straty. No i zaczęto prywatyzować po prostu cały ten herbaciany przemysł, pojawili się inwestorzy i co teraz się stało? Sri Lanka jest trzecim największym producentem herbaty na świecie. Ponad 300 tysięcy ton herbaty rocznie na ponad 200 tysiącach hektarów. Wyobrażacie sobie, taka mała wyspa. Więc herbata cejlońska jest znana wszystkim i co by tam nie mówić o, prawda, Sri Lance i jej dzisiejszej sytuacji, to jednak no, wiemy, gdzie to jest. Wiemy, jak smakuje ta herbata, wiemy coś o Cejlonie, więc jakąś drogą dociera to do nas. Co tam się uprawia? Przede wszystkim herbatę asamską, robi się przede wszystkim czarną i robimy ją no, w różnych stylach. Próbowano też przestawić cały przemysł na produkcję herbaty takiej drobnej CTC przemysłowej, ale to ostatecznie zaczęto dalej robić ortodoksyjną. Może kojarzycie herb Sri Lanki, takiego lwa <clears throat> bokiem stojącego z łapą. To jest takie logo nawet na opakowaniach herbaty, które miało być trochę wzorowane na logo z Darjeeling, z Indii. Tam z kolei też pamiętacie twarz takiej hinduski, która trzyma listek herbaciany. No i to jest na wszystkich opakowaniach Darjeelinga. Tak samo ten lew jest na wszystkich Ceylonach, takich oryginalnych, też na drewnianych pudełkach. No i to jest no, taki certyfikat jakości. Wiadomo, że było to pakowane na Sri Lance, wiadomo, że stamtąd pochodzi, wiadomo, że nikt tam nie maczał paluchów. Krótko mówiąc, herbata tam się stara być trochę lepsza. Produkuje się ortodoksyjną, produkuje się poza czarną też jeszcze nieco zielonej. Mamy tutaj lankijską zieloną herbatę. Produkuje się też białą herbatę. To może nie każdy wie, ale no styl typowo chiński, taki ingen trochę, no ale jest herbata ze Sri Lanki. Jeśli chodzi o same czarne, różne gradacje, tutaj przede wszystkim funkcjonują te wszystkie literowe oznaczenia, pamiętacie, tam różne tam BOP, OP i tak dalej. Przykładowo Orange Pekoe i tutaj akurat po prostu Pekoe, ale różnej klasy można dostać z różnych regionów. A regionów jest 7, to jest, czy ważne? W sumie chyba nie, aczkolwiek 7 regionów na Sri Lance dookoła całej wyspy. No a w środku Sri Lanka jest właściwie taka, idzie sobie z brzegów do góry, krótko mówiąc, na środku jest wyżyna i ona do oceanu schodzi sobie w dół, więc generalnie Im wyżej herbata, a potrafi być produkowana powyżej 2000 metrów nad poziomem morza, więc fajna, górska herbata. Im wyżej herbata, tym bardziej w centrum wyspy, więc mamy ogólnie różne regiony, mamy Kandy, mamy Dimbula, Nuwara Eliya, to są takie może najbardziej znane. Ruhuna też jeszcze niektórzy kojarzą, tutaj mamy akurat Ruhunę. No i potem już chyba trochę gorzej, bo jest jeszcze Udapaselawa, no to chyba już mało kto zna, Uwa tym bardziej, no i zawsze się mylę przy tej nazwie, uwaga, bo jest długa, Sabaragamuwa, Sabaragamuwa, o, Sabaragamuwa, pięknie się to wymawia. Polecam, herbata jest spoko. No to są akurat znowu już te wschodnie obszary. Na Sri Lance właśnie przez to, że i z lewej, i z prawej mamy ocean, mamy klimat monsunowy, to jest troszeczkę problem, żeby sobie przyjechać tam na wczasy, bo jak zacznie padać, to cały czas leje. Są dwa okresy w ogóle deszczów na Sri Lance. Jeden wiosną, właściwie to od zimy do wiosny, drugi od połowy lata do jesieni. Więc tak naprawdę rozdziela to gdzieś rok na takie etapy lepszej i gorszej herbaty. I mimo to produkuje się ją tam cały rok, no bo klimat sprawia, że ta herbata nie zapada w ten zimowy sen, prawda? Nie przestaje rosnąć, tylko puszcza nowe listki bez przerwy. Więc kiedy zbieramy herbatę taką wiosenną, to jest fajniejsza, no znaczy właściwie ta po tych monsunach wiosennych. No w czasie monsunów, no to trudno zbierać, no ale też się zbiera, no generalnie cały rok się produkuje. Zwróćcie też na to uwagę. Aczkolwiek większość tych monsunowych herbat to po prostu trafia jako blendy gdzieś tam zmieszane niższej jakości, więc to też nie jest tak, że musimy jakoś bardzo pytać w sklepie, a kiedy to było zbierane, to raczej nikt nie będzie w ogóle wiedział. Niemniej, może uda wam się spróbować wszystkich 7 regionów. My sobie zapaszmy teraz coś i porozmawiamy o jej smaku i o tym, jak ją w ogóle parzyć. Zaparzone, choć pewnie widzicie, ja jeszcze nie skosztowałem. Teraz już skosztowałem. Co można powiedzieć o smaku lankijskiej herbaty czarnej? No nie jest to łatwe, bo jest to smak, który wszyscy kojarzą. Co więcej, kojarzą w postaci blendu, czyli właśnie mieszanki z różnych regionów i no i co, no mamy taki smak zwykłej czarnej herbaty. Tymczasem nie. Ja wszystkich ośmielam, którzy w ogóle się zajmują herbatą, żeby spróbować, żeby zadać sobie ten trud i skosztować 7 regionów Tak może nie najtaniej też, jeśli się uda. I zobaczyć różnice, bo one są. Naprawdę lankijska herbata to może nie jest coś, co zadowoli miłośników chińskich czy japońskich herbat, takich wysokogatunkowych, bo jest to jednak taka no po prostu tropikalna uprawa czarnej herbaty i to na asamskich odmianach, ale jednak dajmy temu szansę. Uprawy są wysokogórskie, klimat jest w sumie spoko, i są tam doświadczeni ludzie. Herbata czarna lankijska jest dość wyraźna moim zdaniem <clears throat> i ma takie charakterystyczne cytrusowe nuty. To jest taki aromat, który moim zdaniem komponuje się dobrze z cytryną, czyli powinien być tym bardziej w Polsce popularny, bo my lubimy dodać cytryny właśnie do herbaty, więc to jest top. Pojawiają się też tutaj nuty kwiatowe. Możemy zauważyć róże, zwłaszcza z tych regionów, powiedzmy, po prawej stronie mapy, czyli z tych wschodnich regionów. Co więcej, tam gdzie są suche wiatry, które dość intensywnie wysuszają glebę sezonowo, może się też pojawić taka ziołowa, mentolowa nutka i to jest ciekawe, bo tego byście się w ogóle nie spodziewali w czarnej herbacie lankijskiej. Także to też zwróćcie na to uwagę, bo można wywąchać takie ciekawostki. Czy piliście lankijską herbatę, to was nie pytam, bo na pewno piliście, ale czy znacie coś ciekawego ze Sri Lanki? Bo ja wam powiem, że jest taka herbata lankijska, która fajnie się nazywa się Lover's Leap i uważam, że to jest taka, jeśli chodzi o konkretny rodzaj herbaty ze Sri Lanki, która po prostu nie nazywa się Ceylon zwyczajnie, to jest to chyba jedna z najbardziej znanych takich lankijskich herbat. Myślę, że te regiony to mało kto potrafi tam wymienić, a właśnie o tym może słyszeliście. Lover's Leap to jest w ogóle nazwa wodospadu, który znajduje się na Sri Lance. 30-metrowy piękny wodospad, który notabene zaopatruje w wodę dość intensywnie uprawy herbaciane, więc możecie znaleźć lankijską herbatę Lover's Leap, do której zachęcam, bo też jest fajna. No i ogólnie pijcie jak najwięcej lankijskiej herbaty. Piszcie, co myślicie i nie bójcie się, bo ja na przykład wprost mówię, że zielona lankijska herbata to nie jest coś dla mnie. Nie podoba mi się, nie jest za smaczna. Biała jeszcze jako tako, no ale no, bądźmy szczerzy, Sri Lanka to czarna herbata przede wszystkim i na czarnej ja się najbardziej lubię ze Sri Lanki skupić. Więc może macie jakieś inne odczucia, czy lubicie, czy pijacie, jak pijacie, to czekamy na wasze komentarze. To wszystko na temat Sri Lanki z naszej strony. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i na czajnikowy.pl.